Nudactwo Akinesis. Nic mi się nie chce, westchnęła Zuzia. Nawet leżeć na kanapie. Uwierzycie, zobojętniało mi nawet oglądanie bajek. Naprawdę nie jest dobrze. A może ja jestem chora? Zastanowiła się. Spojrzenie skierowała w stronę lusterka, ale żadnych objawów gorączki czy wysypki na nim nie dostrzegła. Nagle zza szafy wyturlała się czerwona piłka w białe grochy. Chorujesz na nudactwo Akinesis, powiedziała piłka poważnie. Na co? Zdziwiła się Zuzia. Czy to poważne? Zapytała. Nie należy tego bagatelizować, znaczy lekceważyć. Mnie też czasem dopada ten stan, gdy zbyt długo leżę za szafą. I co teraz? Szepnęła przestraszona Zuza. Znam doskonałe lekarstwo, lecz musisz mi coś obiecać. Ale co? Zapytała Zuzia z ciekawością. Że będziesz ściśle stosowała się do moich zaleceń. Obiecujesz? Obiecuję, obiecuję. Mów szybko, co mam robić. Niecierpliwiła się dziewczynka. Nudactwo Akinesis można przezwyciężyć skacząc, wykrzyknęła radośnie piłka. Co? Chyba sobie ze mnie żartujesz, oburzyła się Zuzia. Dziewczynka nie miała ochoty na podskoki, ale obiecała piłce, że będzie stosowała się do jej zaleceń. Obietnica to obietnica, trzeba ją dotrzymywać. Zresztą, co mi szkodzi, pomyślała. Zaczęła nieśmiało od prawej nogi, później zmieniła na lewą. Hop, hop, hop. Dobrze, a teraz jeszcze szybciej, żwawo, super, zachęcała piłka. Nie ociągaj się, czujesz, jakie to wspaniałe? Początkowo Zuzia nic nie czuła, ale po chwili nogi jak zaczarowane same zaczęły swoje harce i już nie mogła przestać. Do nóg dołączyły ręce i dziewczynka skakała teraz jak pajacyk, śmiejąc się radośnie. Chyba nudactwo Akinesis zostało przepędzone przez endorfiny, powiedziała, uśmiechając się piłka. Nie mogąc się doczekać, aż dziewczynka zaprosi ją do wspólnej zabawy. Czytał Dymitr Hołówko.
Publikacja dofinansowana ze środków budżetu państwa w ramach programu Ministra Edukacji i Nauki pod nazwą UMEDowe ONKOprzypowieści. Numer projektu SONP/SP/547957/2022. Kwota dofinansowania 267 300,81 zł. Całkowita wartość projektu 297 009 groszy.